Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj robimy sobie świecznik świąteczny w takim słoju z hydrożelem. To są takie przeźroczyste kulki. A więc co my tutaj mamy? Mamy pistolet z klejem na ciepło. Mamy słoik, nie musi być taki akurat. Trochę ozdób. Zobaczymy, co z tego wykorzystamy. Światełka. Będę się starał zrobić taki efekt ala lasu z bombkami, jakby z balonami u góry w różnych miejscach, a więc użyję do tego też srebrnego drutu, jakieś tam tasiemki, co mi pozostało z innych projektów, lizaki, może się zawiesi na górze, zobaczymy. Więc ja się zaczynam bawić, wy sobie patrzcie, a co ważne jeszcze, to korek wykorzystam jako podstawkę. Jak las, to będzie akurat brązowo. No i tyle, zobaczymy, jak to wyjdzie. Coś się może tu powiesi. Pewnie w trakcie robienia jakieś inspiracje jeszcze będą, a więc pomyślimy. Więc ja się zabieram do roboty. Wy sobie to zobaczycie pewnie na jakimś przyspieszeniu. Jakiś sztuczny śnieg, jakieś tam kawałki drewienka. No zobaczymy, coś wymyślimy. Więc miłego oglądania i do zobaczenia później.
Na tą chwilę tak to wygląda. Ja wiem, ten z tyłu kabel psuje wygląd, no ale <clears throat> nic z tym nie zrobię. Baterii do wody nie wrzucę później, tak? Więc jedziemy dalej.
Ja już prawie skończyłem. Zostały mi tylko dwa elementy tej całej układanki. Tu stworzyłem taką ala łódeczkę. Tak to wygląda. Największy błąd, jaki popełniłem, to na samym początku, że nie zalałem bombek wodą. I sobie wypłynęły. Efekt jest naprawdę ciekawy. Na żywo jest dużo, dużo lepszy niż to, co widzicie. Jak dla mnie bomba. Na razie i do następnego. Cześć.